Dzień doberek. Witam wszystkich. Auto zatankowane. Możemy wyjeżdżać. Daleko nie ma, bo jakieś dwadzieścia kilometrów stąd chyba. dwadzieścia trzy. Poważna trasa się szykuje. Prowiant zabrany. Napoje. Lodówka włączona. Wyjeżdżamy. Czeka nas długa trasa. <laughs> siedemnaście kilometrów od firmy, stąd dwadzieścia trzy. Na papierze było siedemnaście. Mamy dwadzieścia trzy kilometry do przejechania. Załadunek, kontener dwudziestka. Jeśli będą jakieś palety, no to piętnaście minut i po robocie. A? Ale może być różnie. Na przykład oponki.
Dieser Straße dann in die zweite Straße links abbiegen.
<laughs> I dwie trzy godziny nie nasze. Tak czy tak, niedaleko, rzut beretem można powiedzieć. Rzut beretem. Wyjechać na Hanauer Landstrasse. Widzę, że nie jest tak strasznie na tym Hanauer Landstrasse. Nie ma się co spieszyć, bo i tak czerwone światełko.
An der Ampel links abbiegen, dann in die nächste Straße abbiegen.
Termin na godzinę ósmą, czas według nawigacji siódma trzydzieści siedem. Czasu sporo, ja w ogóle na wpół do siódmej wszedłem do pracy, przetarłem szybę, ale nie wszystko widzę, zeszło, kurde, szczotką przemyłem. Także u kliencika sobie doczyszczę szybki i będzie na to czas.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Wygląda to dobrze. Nic nie trzeba poprawiać, więc może tak zostać. Ósma pięćdziesiąt dziewięć. Gotowe, papiery wzięte. Teraz trzeba tylko naczepkę wypoziomować, zamknąć drzwi i założyć plombę.
Staniemy sobie gdzieś tu. Okej. O kurwa, panie, oni to ręcznie ładowali. To się szybko uwinęli, kurde. Naprawdę. Plombę. I odjazd. I lecimy z powrotem do Frankfurtu. No i zobaczymy, jaka będzie druga tura. Zameldowany. Pozostało tylko tutaj zdać kontener i jechać na West, pobrać kolejny. A akurat gościowi przede mną zdejmują. Także zaraz mi zdejmą i ja nie muszę nawet z auta wysiadać. Bo jak mi zdejmie, to ja od razu ruszam. Także mogę sobie ten kask już schować.
Zameldowany. Teraz wjeżdżanko. Ale tam wam już nie pokażę. Wiecie dlaczego. <laughs> Kolejnego zakazu nie będzie. Niestety. To przez konfiturkę. Także nie można w środku nagrywać. Po wyjeździe. Powiem wam tylko, powiem wam tylko, że zeszło od cholery czasu. Naprawdę. A ciężarówek przy wyjeździe masakracja dosłownie.
Rechts halten und auf der Südallee bleiben, dann links halten.
Aż się w głowie nie mieści. Pierwszy raz widziałem, żeby aż tyle aut było na wyjeździe z West. I jazda zielone. Lecimy. sześćdziesiąt pięć kilometrów, kontener dwudziestka do załadowania. I miejmy nadzieję, że będzie ładowany paletami, <laughs> a nie pudełeczkami. Że szybko pójdzie, nie trzeba będzie czekać. Bo piątek, piąteczek, piątunio, kurde.
Links halten in Richtung A drei.
Także nie chciałbym dzisiaj do wieczora siedzieć. A, czyli do wieczora nie zejdzie. No zobaczymy, jak na os będzie ze zdaniem kontenera, kurde, ale... Ale długo raczej nie powinno być. Co ty mnie tu pikasz, kurde.
In einer der beiden linken Spuren.
Już prawie na miejscu. Firma Ekologistyk i rampa teoretycznie dziesięć. Ja nie wiem, czy ja dobrze widzę, że tam na tym kominie jest napisane I K O. Na tym wielkim. Tam widzę coś C O i pewnie to jest I K O. Tutaj będzie za sześćset metrów zjazd.
Rechts abfahren in Richtung Hohenfelde und dann in die nächste Straße rechts abbiegen.
I zobaczymy, kurde, jak to tam wygląda. Nie wiem, czy byłem w tej firmie. Przynajmniej w tym momencie nie kojarzę tej firmy. Zobaczymy. O kurwa, co tu jest na tym zjeździe. Taki kurde, panie korek na zjeździe. Ogólnie jechałem tutaj z przygodami, można tak powiedzieć.
Mainbrücke.
Jak zwykle droga cztery sześć dziewięć zablokowana, ta co jechałem też do Dodaków, co musiałem objeżdżać, kuźwa. A najlepsze, bo miałem zlecenie na poniedziałek dzisiaj przysłane też do nich. Kurwa, panie. I szukamy numeru czterdzieści dwa. Kurde. Gdzie ten numer czterdzieści dwa? Tam pewnie ta fabryka to będzie gdzieś, kurde, no bo inaczej tego nie widzę. Kurwa, ja to już chyba byłem. Na lewo, kurwa, wjazd. Przez bramki. Takie pojebane meldowanie tu było. Tor dziesięć. Tak, byłem tu. Byłem tu, szanowny panie, kurwa. Się kartę dostaję. To ja tu byłem, ale już dawno temu tu byłem. Na samym początku mojej roboty. Zameldowany. Miałem to szczęście, że na praktykantkę trafiłem. Takie szczęście, pół godziny dokumenty robiła. O, idzie, była skontrolować kontener. Rampa jedenaście. No to jedziemy pod rampę jedenaście. Ktoś zostawił klina, kuźwa, na środku.
I cofanko, cofando, cofando. Trzeba iść tego klina wziąć, kuźwa. Nie chce mi się. Może by tak po nim prze, przepierdykać. Przepierdykać po nim. <laughs> Dobra, idę, bo kurde już tam zaraz go trachnę. Ale jestem idealnie na połowie tej blaszki, kurde. Tak powinno być chyba. Zaraz zobaczymy. Czy im to pasuje, czy im to nie pasuje. Tak, żeby tylko wyglądało, że, że jest. Co tu jest tak ciasno? Ła, tu nawet nie zobaczy, panie, kurde, nic. Jak się nie odzywają, znaczy się, że jest dobrze. Wyciągniemy sprzęta. Pierdzielone muchy, no.
No i szybka czyściuteńka. Lustereczko też przeczyszczone. Niecałą godzinkę zeszło. Odjechać, zamknąć wrota, założyć plombę i odjazd na Ost. Dobra. Ostatnio jak tu byłem, to musiałem się tu ważyć, kurde. Wyjazd, wyjazd. Wyjeżdżamy i lecimy do Frankfurtu, zdać kontener na Ost i z Ost pobrać już na poniedziałek do Dodaka. Taka sytuacja. I już niemal we Frankfurcie. Także rzut beretem i oddajemy kontenerek. Zobaczymy, ile będzie oczywiście samochodzików na Ost i jak to tam pójdzie. Za pięć trzecia. Zacząłem dzisiaj szósta trzydzieści. Oj, luzik. Zielone, ale pewnie jak się to toczy, nie, już jest czerwone, zielone standard. Rozmawiałem dzisiaj z kolegą, który pisał już jakiś czas temu o urlop. Zaznaczę oczywiście, jest kierowcą samochodu ciężarowego, jakby kogoś ciekawiło. Pisał już jakiś czas temu na o urlop, no i dopominał się, kiedy odpowiedź, czy, czy ma, czy nie ma i tak dalej.
Od poniedziałku miał mieć urlop, a to kurde do dzisiaj nic. No i mówi, że pierdzieli. Zjechał do lekarza, cyk. I nie ma to siamto. Tydzień chorobowego. No i moim zdaniem bardzo niepoważne podejście, kurde, ze strony szefa, bo jeżeli ktoś się zwraca wcze-, dużo wcześniej o urlop, to zdecydowanie powinien odpowiedź dać, nie? Da rady, nie da rady, jest ten urlop, od kiedy, jak nie teraz, to kiedy? A to kurde wiecie, <laughs> wy jesteście już nastawieni na urlop, a tu zero odpowiedzi, totalne olanie. Ja się nie dziwię, że tak zrobił. Kolejna sprawa, mówi, że teraz jak będzie z nim jeszcze gadał, to powiem mu, żeby mordy nie darł i tak dalej. Ja mówię, to jak, nie, szef dzwoni do ciebie i mordę drze. No tak, no, zadzwonił ostatnio, dziś mówi mordę darł. Kurwa, ja bym sobie nie pozwolił naprawdę. Ja rozumiem, że można rozmawiać, ale kurde, jak już ktoś do was podchodzi i zaczyna drzeć mordę, to już jest takie poniżenie drugiego. Zwłaszcza przez pracodawcę. A już nie mówię, że tutaj w Niemczech nie ma prawa czegoś takiego być. Trzeba normalnie rozmawiać. Ja miałem różne sytuacje w firmie i za długo pracowałem, niż się umówiliśmy. Różne sytuacje, w których nerwy mogły wypuścić, ale ja nigdy nie krzyczałem. Przychodziłem, mówiłem, o co mi chodzi. I że jeżeli tak będzie dalej, to ja odchodzę. I tak dalej, no. I można było się dogadać, dojść do porozumienia. Bo aby na mnie ktoś zaczął dzwonić do mnie i mordę drzeć, do widzenia, kurwa, spierdalaj i tyle. Nie byłoby w ogóle żadnej dyskusji. Kontener zdany i pobrany. Koniec piątek, piąteczek, piątunio. piętnasta dwadzieścia cztery, fajnie od szóstej trzydzieści. dziewięć godzinek dzisiaj. Bardzo, bardzo fajnie poszło, gdyby jeszcze ten objazd nie był taki zrąbany. Objazd, ja tam kurde jechałem na czuja po prostu ta, w takim kierunku, jak mi się wydawało, aż w końcu nawigacja się przestawiła, więc dobrze jest, ale kurde muszę sobie z ciekawości sam popatrzeć, gdzie tam jest jakaś kurde lepsza droga w tamtą stronę, bo to jest kurde naprawdę dramat jazda przez ten Aschaffenburg. Wyjazd! Mycie szybki i do domu. Mycie szybki i do domu, kurde. Także mówiąc krótko, adios amigos, miłego weekendu. Ciak.